Cześć, witajcie na kanale Złotych sto. Na kanale możecie znaleźć wszystko na temat banknotów polskich i ze świata. Dzisiaj Was trochę zaskoczę, bo dzisiaj otwieram przesyłkę nie z banknotami z późnego P R L, ale będą starsze. Powinno tu się znajdować dziesięć banknotów o nominale pięćset złotych z roku tysiąc dziewięćset czterdziestego i pięć banknotów stumarkowych z tysiąc dziewięćset szesnastego z rzadszą serią, z błędem Jenerał zamiast generał. Banknoty na pewno nie będą w stanach bankowych, będą używane. Wydałem za tą przesyłkę dwieście pięćdziesiąt euro. Zaraz zobaczymy, jak banknoty wyglądają. Jest to duży banknot. A dobrze, odwróćmy. Ogólnie duże w porównaniu do P R L-u to zdecydowanie większe. Seria A zero zero siedem. Wydaje mi się, że to dosyć niski numer. Tu już seria B, ale widać, że bardzo poniszczone banknoty. Banknot tak zwany góral. A ten już wygląda w lepszym stanie, choć jednak ma braki w papierze.
Fajne, duże. O, tam jeszcze jeden jest w lepszym stanie. Tutaj widać, że jest no naprawdę swoje banknoty przeżyły. tysiąc dziewięćset czterdziesty rok. Kolejna seria B. Niestety ja o tych banknotach zbyt wiele nie wiem. Ciągle się uczę. Zrezygnowałem z kolekcjonowania banknotów zagranicznych, bo polskich jest naprawdę dużo. Więc wracam tylko do polskich. Może czasami tylko będę kupował banknoty zagraniczne. Po prostu jest ich za dużo i za dużo czasu bym spędzał. A polskie naprawdę mi się podobają i jest ich również dużo. Ogólnie myślałem, że ten banknot występuje tylko w serii A. Tu się trafiły dwa banknoty seria B. Dobrze. dwieście pięćdziesiąt euro, wydaje mi się, że chyba to dobra cena była. I teraz pięć banknotów. Ten to jest naprawdę bardzo ładny banknot. Zarząd Jenerał Gubernatorstwa. Też widać zmęczony tu. Nie, myślałem, że to jest brak, a tu jest po prostu ugięte. Odwracamy. A dwa siedem siedem cztery sześć cztery, ale tu coś jeszcze jest. Wygląda, jakby była jakaś pieczątka. Wszystkie pięć mają być Jenerał. Jest to pomyłka, ale widać zmęczony ten papier.
siedem dwa cztery siedem zero sześć. Naprawdę duży papier. Podstawię tutaj może tą paczkę. Taka różnica jest. Ten naprawdę oderwany, o. A ten orzełek naprawdę mi się podoba. Bardzo fajna czerwień. W stanach bankowych to muszą być naprawdę piękne. dziewięć cztery cztery, siedem osiem cztery, dziewięć sześć cztery, o, tak jakby było podobne. Fajne. Wydaje mi się, że to naprawdę fajna przesyłka. dwieście pięćdziesiąt euro, ale no super banknoty. No w sumie w miarę sztywne są, ale widać, że są braki tutaj, tu, tu. Jeśli Wam się film podobał, nie zapomnijcie zostawić like, komentarz. Dzięki wielkie za oglądanie i do usłyszenia w następnych filmach.